Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje. Kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra, ten tego teraz co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz co? Nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz co nie, no to okej, co nie, no to okej, co nie, ale dobra, niech wam tak to teraz będzie. Co nie, no to okej, co nie, no to okej, no to teraz ten tego może teraz koniec gadania, co nie, a czas na pokazywanie tego co trzeba, co nie, no to okej, no to czas wam pokazać to co trzeba, co nie, moi kumple, no to okej, teraz co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz co nie, no to okej, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, co nie, no to okej, niech wam coś takiego teraz będzie, co nie, no to okej, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz co nie, no to okej, co nie, no to niech wam coś takiego teraz będzie, co nie, no to okej, no to niech wam coś takiego teraz będzie, co nie, no to okej, no to teraz koniec gadania, co nie, a czas teraz na walkę, co nie, no to niech wam coś takiego teraz będzie.
Co nie moi kumple kochani, co nie no to okej.
No to dobra, ten tego teraz co nie no to niech wam coś takiego ten tego teraz będzie co nie żołnierze no to okej teraz co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to teraz ten tego koniec gadania co nie, a czas na zrobienie tego co mamy co nie no to okej teraz co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej teraz co nie. No to teraz ten tego koniec teraz gadania co nie, a czas teraz na walkę co nie no to okej teraz co nie no to niech wam będzie co nie żołnierze no to my musimy odpocząć co nie i zregenerować siły co nie żołnierze no to niech wam tak to teraz będzie co nie żołnierze no to okej teraz co nie zróbmy my to co mamy co nie no to okej teraz co nie żołnierze no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to niech wam coś takiego ten tego teraz będzie co nie no to okej. Teraz co nie no to teraz ten tego koniec teraz gadania, a czas iść na misję co nie no to okej teraz co nie szanowni żołnierze co nie żołnierze no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to okej teraz co nie żołnierze no to zróbmy my teraz to co mamy co nie no to okej niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to ten tego teraz koniec gadania co nie, a czas na uzupełnianie strat co nie no to okej teraz co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to teraz koniec gadania co nie, a czas na zrobienie tego co mamy co nie no to okej teraz co nie no to niech wam będzie co nie żołnierze co nie no to teraz ten tego koniec teraz gadania co nie, a czas na zrobienie tego co mamy co nie no to okej no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie szanowni żołnierze co nie żołnierze no to okej teraz co Nie żołnierze, no to niech wam coś takiego ten tego teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie żołnierze no to okej. No to dobra ten tego teraz co nie no to niech wam coś takiego ten tego teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to teraz czas wam pokazać wam jeszcze innych żołnierzy co nie no to okej teraz co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej co nie no to czas wam pokazać teraz więcej tego no tych żołnierzy co nie no to okej teraz co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to niech wam coś takiego ten tego teraz będzie co nie no to okej co nie no to okej co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to niech wam teraz to będzie co nie moi kumple kochani co nie no to jak żołnierze co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to okej teraz co nie no to niech wam coś takiego ten tego teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej teraz co nie ale dobra jak tam chceta co nie żołnierze no to zróbmy my to co mamy co nie no to okej niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej co nie no to teraz koniec gadania co nie no to okej teraz co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej co nie ale dobra niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej teraz co nie żołnierze no to teraz ten tego chyba czas uzupełnić straty co nie żołnierze no to teraz czas uzupełnić te no te straty co nie żołnierze co nie no to okej teraz co nie żołnierze no to niech wam tak to teraz będzie, co nie żołnierze moi kochani, co nie no to okej teraz, co nie no to niech wam tak to teraz będzie, co nie żołnierze, co nie no to okej, co nie żołnierze, no to czas uzupełnić zapasy i w razie czego też wyleczyć siebie, co nie no to okej.
No to dobra, ten tego teraz co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej, co nie no to teraz ten tego koniec może teraz gadania co nie żołnierze, a czas na wyzdrowienie, bo po ostatniej bitwie wielu z nas zginęło albo zostało uszkodzonych i rannych, szczególnie te no nasze czołgi co nie no to okej, teraz niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, teraz co nie no to okej, co nie no to ten tego no to ten tego koniec teraz gadania co nie żołnierze co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, co nie no to teraz ten tego koniec teraz gadania co nie, a czas na zrobienie tego co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie moi kumple kochani co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, co nie moi kumple co nie no to teraz koniec gadania co nie, a czas na zrobienie tego co mamy co nie żołnierze co nie no to okej, czas teraz wyzdrowieć co nie i naprawić nasz sprzęt co nie no to okej. No to dobra, ten tego teraz co nie no to okej, teraz co nie no to teraz ten tego niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej, teraz co nie no. To co my ten tego dzisiaj robimy co nie no to okej, teraz co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, co nie no to okej, teraz co nie. No to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej, teraz co nie no to teraz ten tego koniec. Może teraz gadania, a czas na zrobienie tego co mamy co nie moi kumple no to czas wam pokazać dalsze te no te przygody tych żołnierzy co nie no to okej. Teraz co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej, teraz co nie no to teraz ten tego koniec gadania co nie, a czas na zrobienie Tego co mamy co nie no to okej teraz co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to teraz ten tego koniec teraz gadania co nie a czas na pokazywanie tego co mamy co nie no to okej teraz co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej teraz co nie. No to teraz koniec gadania co nie a czas na zrobienie tego co mamy co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej, co nie no to okej teraz co nie żołnierze co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, co nie Alibabę co nie Alibabę co nie no to okej, no to niech wam tak to teraz będzie co nie Alibabę i inni żołnierze czas teraz zniszczyć teraz ten no czołgi wrogów i ich sobie pozabijać co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, co nie no to teraz koniec gadania a czas na zrobienie tego co mamy co nie no to okej, co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, teraz co nie no to zróbmy my to co mamy co nie Alibabę i inni żołnierze co nie no to okej, co nie moi kumple co nie no to okej, teraz co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to co żołnierze co nie no to okej, teraz co nie no to teraz niech wam tak to teraz będzie co nie żołnierze no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to niech wam coś takiego ten tego teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to niech wam coś takiego ten tego teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to teraz koniec gadania co nie a czas na zrobienie tego co mamy co nie no to okej teraz co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej co nie no to teraz koniec gadania co nie a czas na zrobienie tego co mamy.
Co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to koniec teraz gadania co nie a czas na zrobienie tego co mamy co nie no to okej teraz co nie Sindbad i reszta żołnierzy co nie no to okej teraz co nie reszto żołnierzy co nie reszto żołnierzy co nie no to okej teraz co nie no to jak tam żołnierze co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie żołnierze no to teraz ten tego koniec teraz gadania co nie a czas na wojsko co nie no to okej niech wam będzie tak co ma być co nie no to okej teraz co nie no to teraz koniec gadania co nie a czas na walkę co nie no to okej co nie no to okej. No to dobra ten tego teraz co nie no to okej teraz co nie a teraz ten tego czas wam pokazać innych żołnierzy co nie no to okej no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to okej no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej co nie no to teraz koniec gadania co nie a czas na pokazywanie wam tych żołnierzy co nie no to dobra ten tego teraz co nie no to okej niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to okej niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej co nie no to dobra teraz co nie no to okej niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej co nie no to teraz koniec gadania co nie a czas na zrobienie tego co mamy co nie no to okej teraz co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej co nie no to teraz czas wam pokazywać wam tych no żołnierzy co nie no to okej co nie no to okej niech wam tak to teraz będzie co nie no to teraz ten tego koniec gadania a czas na pokazywanie wam tych żołnierzy a teraz czas zakończyć tą scenę co nie no to okej co nie no to okej.
No to dobra, ten tego teraz co nie żołnierze, no to co my ten tego dzisiaj robimy żołnierze, no mi to powiedzcie co nie, no to okej, co nie, no to okej, teraz co nie, no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie, no to okej, teraz co nie, no to niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, teraz co nie, no to okej, teraz co nie, no to niech wam będzie co nie żołnierze, no to dobra żołnierze, no to teraz ten tego chodźmy my teraz tam gdzie mamy co nie, no to okej, teraz co nie, no to zróbmy my to co mamy co nie, no to okej, teraz co nie, no to niech wam będzie co nie, no to okej, teraz co nie żołnierze, to uzupełnijmy zapasy i się wyleczmy co nie, no to okej, dobra żołnierze, no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to okej teraz co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie żołnierze no to chodźmy my zrobić to co mamy, czyli zaopatrzyć rany no i jeszcze iść naprawić te no nasze czołgi co nie, bo i tak my wielu wrogów pokonaliśmy my co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to teraz koniec gadania, a czas na walkę co nie no to okej, ale walkę zrobimy my później co nie no to okej. No to dobra ten tego teraz co nie no to na razie to tyle w tym no tym odcinku co nie no to ten tego na razie to tyle w tym no tym odcinku co nie no to okej teraz co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej co nie no. To teraz koniec gadania co nie, a czas na zrobienie tego co mamy co nie no to okej teraz co nie no to okej teraz co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to teraz koniec odcinka co nie, a do zobaczenia do następnego odcinka co nie no to teraz papa cześć do następnego odcinka co nie no to teraz papa cześć do następnego odcinka co nie no to teraz papa cześć do następnego odcinka co nie no to teraz papa.
Cześć, do następnego, no to papa, no to elo elo elo.